Witam wszystkich na lekcji angielskiego. W tym odcinku nauczymy się używać pre- czasu present simple, czyli czasu teraźniejszego, którego używamy regularnie. W przypadku pierwszej osoby liczby pojedynczej nie zmieniamy, nie zmieniamy formacji czasownika, czyli piszemy drink. Jednak w przypadku trzeciej osoby liczby pojedynczej musimy dodać końcówkę S lub E S. W tym przypadku S, bo ponieważ na końcu jest spółgłoska W. They to jest trzecia osoba liczby
Mnogiej.
mnogiej. No. A jak wiadomo, tylko w trzeciej osobie liczby pojedynczej dodajemy końcówkę S i E S, a w liczbie mnogiej nie dodajemy, czyli piszemy listen. Henry to trzecia osoba liczby pojedynczej, dlatego dodajemy końców-, końcówkę S. W przypadku, jeśli jest przeczenie w zdaniu, nie dodajemy już końcówki S, ponieważ końcówkę S zamienia nam does lub doesn't. Można też zastosować taki skrót, że nie pisze się does not, tylko does apostrof ty. Nie ty, no. Tak samo jest w przypadku pytań. Jeżeli jest does, nie dodajemy już do czasownika końcówki S ani E S. I sprawdźmy. Dziękuję.